Kolano, widzowie, dzisiaj jesteśmy w prawdziwym życiu.
Tu nic nie mogę podnieść. Skrzynia.
To jest już godzina 19, no 18:59, a ja na was nagrywam.
Jakaś skrzynia. Tu nie ma skrzyni, ale lipa. Oj, oj, oj. Tu skrzynia, tu nie ma No niestety. Dobra, bo zaraz mi ognisko zgaśnie, więc będę miał nie lada problemy.
Dobra, a to jest mój piórnik do szkoły.
Tak, tu już byłem.
No i teraz nie należy mi na szkole jakoś bardzo, a więc teraz zobaczcie, co ja zrobię.
Tu jest druga chatka. To jest druga chatka. No dobra, to nawet chyba lepsza.
Tylko muszę to tak idealnie nagrać.
Sprawdźmy. W tej na pewno będzie skrzynia, prawda? Tu będzie. Skrzynia i wilk, skrzynia i wilk.
No, dobra.
Nie ma skrzyni. Skrzynia i wilk, dobra, skrzynia i wilk.
Tu leży mój piórnik.
Chodź, wilczek, chodź, wilczku.
Nie wiem, czy to się dobrze nagrywa, ale może nie.
Pięknie, wezmę trochę mięsa z ciebie, otworzymy tę skrzynię.
Pa.
Może tym razem trafi przydatnego.
I widzieliście? Aż kredki wszystkie wypadły.
Może pan.
No więc...
Pan. Oh my god, najgorzej na świecie.
Patrzcie. Nie należy mi w ogóle na szkole, a więc...
Oh my god, dobra, ten challenge wymyka się spod kontroli, jest za ciężko.
Dobra?
Dobra, czy się zbliża?
A więc...
To jest dobre pytanie. Wydaje mi się, że chyba jeszcze nie.
Widzieliście to? To był najmocniejszy rzut w moim życiu.
Nie mów.
Na razie łapka w górę.
Kolejny samolot i kiberek. Dobra, dzień 15. Nie jest źle.
Widzimy się jutro.
Przetrwałem 15 dni. To jest jakiś...
Jutro, bo jutro nagram film z Minecrafta.
Nie, to jest tak po prostu miejsce, w którym byłem. Tam jest kolejna skrzynia.
Bo to tam pozmieniałem rzeczy.
Widzę skrzynię.
Na razie widzę łapka w górę.
Widzę skrzynię na horyzoncie, nie zawaham się ją otworzyć.
Subskrypcja!